Grupa Insect, chłopaki, dobre nastroje nadal widzę. Druga część żywego rapu, jedziecie dalej, rozumiem.
Lecimy dalej, nastawienie bojowe, czekamy, czekamy na alarm.
Pozytywne, bojowe, ale pozytywne jak najbardziej. Tak.
Mordeczko, ciebie pytałem już raz i jestem ciekaw drugi raz, żeby cię zapytać, czy macie tym razem jakieś inne techniki, które stosujecie i będziecie wykorzystywać, żeby zamglić oczy jury i żeby trafiło tylko do ich uszu to wszystko?
Cały czas ćwiczymy, tak jak wspomniałem w pierwszej części, techniki ninja. W półfinale, jeżeli oczywiście się dostaniemy, tak, będziemy mogli przekazać wam jeszcze więcej ciekawostek, a dzisiaj już na pewno wasze uszy będą tak napchane dobrą, pozytywną energią, którą przekażemy, że będzie koniec świata, na pewno.
Dusze tak samo, uszy i dusze. Siedzę i kruszę. Pozdrawiamy, Insect.
Witamy, witamy. No i zaczynamy.
Insect 2013, tak?
Tak!
Mateo, Pacek, Konek.
Słuchajcie wszyscy!
Ej, ja! Pół!
Chyba diabeł napierdala
Haubicą potylicę.
Rozszerzają O poranku ledwo widzę.
źrenice.
Ojej!
Jak parzy promienie słońca na mej twarzy. Boli to cholernie, wstaje, graje znów na nerwie. Zajebisty sen,
Szarą rzeczywistość przerwie.
Tak.
Szarą rzeczywistość przerwie.
Dalej alarm bezczelnie wypełnia zbity klimat. Nie ma śniadania na stole, więc mina Nie za dobrze się zaczyna.
Jak u manekina.
Mija czas, zegar 9:00 wybija. Wypadł z domu, znowu w metrze trzeba się spinać.
Nie ma tego złego, co na dobrym się nie skończy. Z całkiem dobrym czasem metro swoją trasę kończy. Nutka pozytywu zapowiada dobrą karmę. Mija kilka ulic, w bramie charaktery czarne. Spoko spuszcza oko, idzie na spotkanie spoko.
Zaczęło już tykać, zanim spotkała się z moką.
Jej tunika.
Szybko uciekł, nie sprawdziła się taktyka. Poszedł po fajki do sklepu, wydali mu falsyfikat. Zrobił haję, podkurwili tego dzika.
O tak!
Zrobił haję, podkurwili tego dzika. Pa!
Insect! Ręce do góry, słuchajcie!
2013.
Oddech, wszystko ma zaplanowane. Kolejki na poczcie Rachunki zapłacone, czy urzędy zaliczone.
Są naprawdę przejebane. Szuka nowej pracy,
Czy ją dostanie, zobaczy.
Potem przerwa na kebaba, na głodniaka
Nie wypada.
Opcja jest popołudniowa, system męczy, spuchła głowa. Jeszcze na sam koniec wielka awaria iPoda. Powrót bez muzyki i pierdoli się pogoda. Dzień godny krytyki, ale szkoda użyć słowa.
A to chyba już na tyle, trzeba wracać na Hawirę. Pod koniec tego dnia czeka go miła nagroda. Sporo dzisiaj przygód, niech odpocznie ciężka głowa.
W końcu akcja gibonowa będzie grana, grajek wkurwiony od rana, teraz klimat ten dostraja.
O tak, skręcił wielkiego Filisa, nim emocje uspokoił. Przy użyciu długopisa to napisał, stres przegonił. Ten cały ciąg wydarzeń odszedł nagle w cień. Na koniec stwierdził, że to był dobry dzień, to był dobry dzień. O, Na koniec stwierdził, że to był dobry dzień, to był dobry dzień.
Tak. Pa!
Tak!
Na koniec stwierdził, że to był dobry dzień.
Dobry
To był dobry dzień. tak.
Każdy z was ma dobry dzień na pewno dzisiaj.
Dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.
Dzięki.
Insekt, podobało się, widzę. No zróbcie hałas dla insektów.
Uuu, hałas!
Pamiętam was z eliminacji, trudno was zapomnieć.
Dzięki.
Mieliście tam piosenkę z chwytliwym, śpiewanym refrenem, taki beat był mocno rytmiczny i zastanawiałam się, jak sobie poradzicie z tematyką, bo z tymi słowami, które staraliśmy się dobrać tak, żeby nie wiązały się mocno z kulturą rapową. I poradziliście sobie. Co prawda nie jest to aż tak chwytliwe i tak porywające, jak to było w eliminacjach, ale
Bardzo dziękujemy.
Ale staramy się cały czas, no.
Staramy się cały czas.
Pracujemy, szlifujemy.
Wojtku, ty nie widziałeś chłopaków w eliminacjach, ale jak ci się podobał?
No po raz drugi dzisiaj mamy sytuację taką, że każdy z was jest z innego filmu, tak? Jakby to też jest ciekawe i gdzieś tam to zawsze... Ja lubię takie sytuacje, jak się uzupełnia jakaś ekipa. No dziwne to było, powiem wam bardzo, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy bym posłuchał tego w domu, na przykład z rańca, ale...
Ale czemu nie?
To nie mówię nie.
Ale To był dobry dzień.
Bo jakby przede wszystkim na wasz plus działa to, że jesteście tak bardzo różni, nie? Myślę, że może coś z tego jeszcze.
Nie tylko wizualnie.
Na pewno nie skreśla. Nie?
Dziękujemy bardzo.
Sokół was nie skreśla, widzę, że wujek ma koniecznie tutaj ochotę coś powiedzieć.
Wujek prawie strzelał, widziałem.
Ja już prawie strzelałem do kolegi w zielonym, nie?
Wow.
Słuchaj, muszę to przyznać, że wiesz.
Ruch sceniczny.
Ruch sceniczny dobry, ale rymy i ten, wiesz, sposób przekazania ich, to bardzo mi się podoba tutaj, co kolega robi.
Ale to jest trochę taka
Ja myślałem, że ty chciałeś strzelać na wiwat.
No nie, no nie było tak. Bardzo mi się podoba to, co ty robisz, wiesz, i wokalnie ten. Oni czasami hypują, ci psują nawet, kurczę, moim zdaniem, ten występ. Kolega ma bardzo fajny głos, bo taki naprawdę nietypowy, jak zaczyna ten, ale to też nie jest to, musisz bliżej ten mikrofon też trzymać przede wszystkim i jakoś bardziej słuchać i no nie wiem, bo ciebie powinienem odstrzelić, nie?
Dziękuję.
Sam środek okularów.
Wiesz,
Tak, kolega Kaśka cię zawiódł tym razem.
To są bardzo nieprzyjemne historie i w ogóle słabo jest tak dzielić zespół na różne osoby, bo to w ogóle no, zostałem tu posadzony w zastępstwie bardzo niewdzięcznej roli w ogóle w dodatku, ale
sprawdza się.
Faktycznie kolega z Lords of Brooklyn najsłabiej.
Lords of Brooklyn.
Poprawi się, poprawi się, jeśli będzie okazja.
Będziemy pracowali, weźmiemy do serca wszystkie opinie i oczywiście krytykę jak najbardziej, wszystko bierzemy.
Słuchajcie, zróbcie hałas
Bardzo dobrze. Dziękujemy jeszcze raz serdecznie.
Insect, dzięki.
Pozdrawiamy.
Życzymy wszystkim miłego dnia, trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się, chłopaki, trzymajcie się.
Dobra, chłopaki, obstrywki to chyba nie było tam jakieś, co się stało? Taka energia, coś, przejmujecie scenę, a tu bęk.
No dziwne, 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 ale na szczęście tutaj mamy dżentelmena, który pociągnął troszeczkę nasz wózek. No w grupie ćwiczyła, no nie, rap jest tak silny, jak jego najsłabsze ogniwo, dlatego też no staramy się, staramy raz gorzej, raz lepiej, no ale ciągniemy do przodu cały czas.
Ale to tak jak powiedział Wojtek Sokół, wiesz, no jest to ważne dla nas, że tak powiem, informacja, tak, co jest dobrze, co jest źle i na pewno wracając teraz do domu będziemy pracowali nad tym dalej Może będzie tak, że jak będzie okazja spotkać się tu jeszcze raz, pokażemy, wiesz, jeszcze mocniej, co nie, energię.
Jasne, że tak. No, można dodać jeszcze, że wiadomka, tutaj pracowaliśmy nad tym tekstem, nad tym występem dużo krócej niż nad Swedem, tak? Którego zaprezentowaliśmy na początku w eliminacjach. Myślę, że kolejne etapy, jeżeli będą dane, to jak najbardziej będą na plus i będzie do przodu, do przodu.